Karty na 18. Karty na 18. Jeżeli macie urodziny 18 grudnia, wszystkiego dobrego, bądźcie zdrowi, szczęśliwi przede wszystkim. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Robimy karty na 18 grudnia. Coraz bliżej święta. <laughs> Coraz bliżej święta, a u mnie jeszcze łazienka nie skończona. Kurczę. Jeszcze mam wszędzie farbę, słuchajcie. O to tu podmaluję, tam coś wiecie, nie? Jak to jest. Dobra. Karty na 19. Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Rezultat dnia. Wasza rola jutro. Zdrowie. Co wy macie w głowie? Miłość. Miłość i wiadomość z góry dla was zobaczymy, moi drodzy. Praca. Nie wiem, mam wrażenie, że tu też karty pokazują, że trzeba coś skończyć. Dzieje się, moim zdaniem. Ja myślałam, że tu będzie już jakiś ospały klimat, ale jednak powiem wam, co niektórzy, no, nie wiem, śpieszą się w pracy, bo przy domu mają za mało czasu na pewne rzeczy. Tu karty mówią o tym, że coś się dzieje. Niektórzy mogą mieć jakiegoś romansa przy pracy, w ogóle się pokazuje, tak? Że nie wiem, że coś tutaj się dzieje przy pracy. Natomiast uważam, że w pracy się dzieje dużo. Dlaczego? Co niektórzy mogą jeszcze, wiecie co, jakieś godziny dodatkowo robić, żeby zarobić w tym grudniu, bo dużo tego wolnego, te karty mi pokazują. Może trochę pracodawca, wiecie, mówi skończmy to, skończmy tamto, bo potem przerwa świąteczna. Uważam, że przy pracy się dużo dzieje tutaj. Natomiast co przy domu? No, jakieś propozycje tutaj jeszcze przyjdą, ale dziecko może wam zawrócić w głowie jutro. Dziecko gdzieś tutaj rusza, jedzie, jakaś podróż, może dziecko nie chce jechać gdzieś w ogóle z wami w okresie świątecznym. Tu dziecko może przyjść z jakąś propozycją, gdzie ja nie jadę, bo coś tam, coś tam. No i co teraz? Co przy domu? W ogóle przy domu pokazuje mi się jakaś propozycja. Mogłabym powiedzieć, że albo wy się zastanawiacie nad jakąś propozycją, może kogoś jeszcze zaprosić na święta, ktoś by musiał przyjechać, bo komuś jest gorzej, komuś jest słabiej, tam się powodzi, bo ktoś jest w przykrości, też karty pokazują, może być taka sytuacja. A może wy przed świętami chcecie wyjść z propozycją do kogoś, bo tęsknicie za tą osobą. Tu przy domu te karty pokazują, bo czujecie brak tej osoby.
Ale to też się wiąże z podróżą, moim zdaniem. Takie karty przy domu. Co przyjdzie niespodziewanie? Zamknięcie jakiegoś tematu, jakiegoś klimatu, jakiegoś tematu. Dlaczego? Albo was oświeci, słuchajcie, w jakiejś kwestii. Może być taka sytuacja, że jeżeli podpisujecie jakąś umowę, bierzecie jakiś kredyt, raty, cokolwiek, to tutaj jakby karty pokazują, że was przy czymś oświeci. Oświeci was przy podpisywaniu jakiegoś dokumentu. Wcześniej się zastanawialiście, czy to podpisać, czy tego nie podpisać, czy wziąć ten kredyt na przykład, czy nie wziąć, ale albo jakieś w ogóle umowy tu są bardziej takie. Tu was oświeci jutro, ja nie wiem w jakim stopniu. Tu trzeba jakąś sprawę zamknąć, ale karty mówią o tym, że co przyjdzie nagle. Oświeci was to tutaj coś, albo będziecie mieć przebłysk, jak w końcu powinniście postąpić tutaj z jakimiś papierami, dokumentami, czymś takim. Jaki rezultat jutrzejszego dnia? No, sąd ostateczny, czyli jakieś sytuacje w rodzinie. Ta karta to w ogóle jest taka dziwna, bo ona z jednej strony pokazuje zamknięcie jakichś spraw rodzinnych, trudnych nawet i wiecie, rozwody, rozstania i tak dalej. Z drugiej strony pokazuje śluby, wesela i że jest super w rodzinie i tak dalej. Także mi ona zawsze pokazuje, że osądzamy kogoś, że oddalamy się od jakiegoś problemu. Jaki rezultat dnia? To tak jakbyśmy sobie dali spokój z czymś i stwierdzili, że to nie dla was. Czego to może dotyczyć? No, rozliczania jakiegoś. Może ojciec, tu karty pokazują, nierówno podzielił swoje dzieci wcześniej i teraz mówicie, ja nie wiem, nie jadę na święta albo się nie odzywam, bo to, co tam było zrobione, jakieś w ogóle przy rodzinie jakieś takie sytuacje. Jaki rezultat dnia? Nie wiem. Moim zdaniem nic złego. Tu się takiego nie pokazuje. Pokazuje się tylko, że oceniacie jakąś sytuację. Bardziej bym w ten sposób powiedziała, dla równowagi swojej, psychicznej, dla zdrowia psychicznego. Może z czegoś rezygnujecie, od czegoś odchodzicie jutro, tak? Ale tu bardzo się zaznacza przy tym wszystkim rodzina. Jaka wasza rola? Konkretnie zarządzić. Jeżeli zarządzacie czyjąś pracą, to karty mówią, że musicie się sprężyć jutro i zarządzić czymś. Jaka wasza rola? Jaka wasza rola? Zadbać w ogóle o swój dom, o swoją rodzinę, tak jakby. Zadbać. Jeżeli tu karty pokazują, że macie kogoś na myśli, tęsknicie za kimś, czy coś w tym stylu, to karty mówią, żeby to na dzień dzisiejszy zostawić, taka wasza rola. Oddalić te myśli i zająć się tutaj jakimiś sprawami, nie wiem, swoimi własnymi, dom, rodzina, to co się dzieje w domu, przy domu, przy świętach na przykład, żeby bardziej się tym zająć, niż jeżeli jesteście singlem albo o kimś tam myślicie, żeby w ogóle tu karty, jaka wasza rola, żeby pozbyć się jakby tego. Ważniejsza jest tutaj jakby dom i rodzina. Co w zdrowiu?
Problemy sercowo-naczyniowe na pewno. Nikt nie umrze. Tylko że te karty pokazują, że wy coś... Jeżeli wy macie jakiś problem z sercem, ja wiem, że niektórzy przewlekle chorują, że mają tam nadciśnienie, jakieś wieńcówki, różne rzeczy, ale karty mówią o tym, że coś powoduje, że wpływa na to wasze serce. Coś, o czym nie wiecie. Na pracę waszego serca coś wpływa, o czym nie wiecie. Bo karty mówią, że ty sam, nie wiem, czy bierzecie jakiś lek na przykład, coś takiego, który osłabia waszą pracę serca i wy się czujecie, nie wiem, może słabi, może coś tam. Ale tu karty pokazują, że możecie coś brać. Nie wiem co. <laughs> Słuchajcie, ale może być taka sytuacja. Wy jakby karty mówią o tym, że macie problem jakiś tutaj sercowo-naczyniowy, ale problem polega na tym, że wy coś spożywacie, więc się bardzo zastanówcie, czy nie bierzecie jakichś leków akurat teraz, które powodują, że to bardzo wpływa na wasze serce i wy czujecie się na przykład inaczej. Co wy macie w głowie? Macie bardzo fajne karty, które mówią o tym, że wy czujecie się jako osoba, która trzyma jednak ster w ręku. Ster i płyniecie przez to życie, tak jak chcecie, ale nie dajecie sobie szans. Coś was przybija, coś jakieś takie, jakbyście mieli smutne oczy, wiecie, tak jakby jakaś troska w środku. W ogóle tu karty pokazują jakąś żałobę po czymś. Jeżeli w szczególności karty mówią o tym, że jeżeli mieliście, nie daj Bóg, jakąś taką relację, gdzie były tam tajemnice czy cokolwiek, to karty pokazują, że nie możecie się z tego podnieść, ale w głowie macie to, że to ja trzymam ster i że to ja płynę tym statkiem przez moje życie i ster należy jakby do mnie. Więc tu jest dużo takiego fajnego myślenia, natomiast tak jakby nie jest moment, nie dajecie sobie szans jakiejś na przyszłość. Co w miłości? O Boże, co ja tutaj mam powiedzieć wam? Co w miłości? Karty mówią, ale to już było. I nie wróci więcej? Nie wróci na pewno. Karty tak pokazują, że tutaj jakaś relacja była, ale co w miłości? No, tak jakby u was pokazuje się, że najpierw ja. Jednak mimo wszystko najpierw ja. Ja zrobię coś dla siebie, ja się zajmę sobą. Finanse są dla mnie ważne, stabilizacja. Najpierw ja. Tak się pokazuje przy miłości, takie wasze w ogóle spojrzenie, takie wasze myślenie. Ale te karty w ogóle tutaj wszystkie mówią o tym, że wy możecie w jakiś sposób się leczyć jeszcze po jakiejś przeszłości. Jaka wiadomość dla was z góry?
Jeżeli będzie chciała tutaj jakaś osoba powrócić do Was, która winiła Was za coś. Tu karty generalnie pokazują. Jeżeli przyjdzie do Was jakaś propozycja, która uważacie, że jest w ogóle taka słaba, jakakolwiek propozycja, to karty mówią, przyjmij tą propozycję, ale Ty postaw warunki, tak? To od razu postaw warunki. Jeżeli tutaj ktoś, ale karty pokazują ktoś, kto oczekiwał od Was nie wiadomo co i tak jakby ta osoba uważa, że to jest Wasza wina, przychodziła do Was z jakąś propozycją przed świętami, to karty też mówią, możesz przyjąć tą propozycję, ale postaw na siebie. Od razu z góry powiedz, czego oczekujesz, jakby to miało wyglądać, tak? Od razu tak jakby reagujcie, żeby nie było czegoś takiego, że się na coś zgodzicie, a potem okaże się, że to nie wasza bajka. Karty mówią od razu reaguj. Wy się pokazujecie w bardzo fajnych kartach, że wy trzymacie ten ster. Natomiast wiecie, jeżeli w grę wchodzą jakieś propozycje różnego rodzaju, albo uczucia tym bardziej, no to karty mówią, że ta osoba mogła mieć, jeżeli to jest ktoś, kto do waszego życia przychodzi, to ta osoba za bardzo się skupiała na każdym waszym kroku być może, za bardzo was obserwowała i za bardzo was winiła wszystko. Tu karty mówią, ty trzymaj tą gardę, tak? I ty też sobie nie daj tutaj za bardzo dyktować, co masz robić w życiu. Dlaczego? Dlatego, że wy, karty pokazują, że jesteście w bardzo dobrej, takiej stabilnej energii. Owszem, nie możecie tutaj może, nie widzicie przyszłości jakiejś, macie troszeczkę takiego żalu gdzieś tam głęboko o coś do kogoś, gdzieś o coś w ogóle, ale te karty mówią o tym, że jeżeli przyjdzie do ciebie jakaś propozycja, wyda ci się to w ogóle, że rozbujane, rozmarzone i tak dalej, to od razu zaznaczaj granice, tak karty pokazują. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia.